Tu mi sporo dywizji utknęło, ale no muszą to stać, bo to są Niemcy. Tu też musicie stać, tu znowu ci wleźli, tu stoicie... stoi. umiem. Ha! Nice. Zajebiście. Kurwa, wyrżnąć ich wszystkich. Aura, zapuść jakąś nutę sowiecką, dawaj. Coś robisz? Coś to nuć chociaż. Zaruszcie, ruszymy, kurwa napierdalamy. Jezus, ile to jest dywizji? O, totalne eee. Alo, Halo, proszę śpiewać hymn Rosji. Naprzód. पास चुका To jest jakiś atryszyc nam na północy weszło Mogę tam zajrzeć? Nie mogę teraz! Gonię ich! Kurwa gonię! Okej, okay. okej okay, okay. <laughs> Piękne, to było piękne. O, zrobiliśmy to. o, o. Piękne po prostu piękno no tak, ale widzicie kurde, opór stawiają. Goni ich ile się da. I kolejny kociołek. Tu się na półnie przebijasz O Jezus! Pięknie, No cóż. No i skup, wiesz, że tam u góry zaraz do bagien dojedziesz, nie tam ciężko już się przebijasz. Wiem wiem, to jest ofensywa ziemniaczkowa, nie? Okay. Ja zrobiłem ofensywę spirusową zwaną yy, finlandzką. Tu ru, tu, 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 to, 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 ru... to, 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 to,

O nie! Rewolucję październikową straciliśmy! What? Nie, halo! Co uh, się robi? Ale w powietrzu strasznie przegrywamy, tracimy samoloty. Bo zostało nam już tylko na 3000. Trochę przypał Za znowu desanty, czy bitwy morskie? Nie wiem, czekaj, bo się trochę przybiją Prawie tak jak planowałem, ale jakoś leci tak. Kurde, nie możemy też naszych operacji odpalać, bo oni nie zdobyli macie Bagatryona proszę bardzo Ofensywa na Białorusi Kurde, tylko że te czołgi nawet nie mogą wjechać, bo jest problem z zaopatrzeniem, ta cała armia finlandzka się tu nie mieści Oni tu nie wjadą, bo, bo jest za ciasno i nie, i, i nic z tym nie zrobisz Oho, odbijają się To niedobrze nam Zampuszczujesz ze mną, tak? No? Okej. Okay. Bo ta moja armia fińska się nie mieści. Jest słaba infrastruktura, ona stoi z tyłu. No. Musimy zacząć okay. więcej produkować, bo oni id idzie do przodu, do nam w tył. Dobra, ale oni całkowicie w północ uciekają. No może nie całkowicie, ale uciekają. Nie wiem, straszne jest rozpidzieć z tymi armiami, ale no to byśmy musieli zepałzować, po poustawiać, A póki puszujemy, to po prostu będę puszczalnie. Nie zatrzymam się teraz. No, to jest burdel straszny. Tak, widzi się nie zmieszczą, bo jest problem z zaopatrzeniem. Manewrowałem dywizjami Ukraińskie dywizje puszowały Wilno odbijałem Francuskie czołgi puszowałem Typera jak dojdziemy do Wisły to tam czeka na nas super pancernik Mateusza nie przejdziemy na Może tak Kurde, brałem tego wilna Chod panu zrobię, ale przynajmniej jestem... Ta, wyjdzie. oni się chyba na rzekę cofnęli Już widzę, że stoją Wszystkiego mamy lekko na minus Z wyjątkiem karabin. Konie mamy od zajebania na minus Ła, wow, a mówiłem zrobić Motoryzację armii, konie nie byłyby potrzebne <grym> Gdzie ten bidy? Ja się pytam no, Powinni być już w Afryce No ale Afryka jest w połowie zajęta Straszna lipa. Dobra, ja już nawet nie wiem, gdzie ja te ciągi zgubiłem. Jak ty nie ruszasz? A ty nie ruszasz tymi koło królewca? Nie. Chyba to kto nimi jeździ? Ja ich tak nie puszczałem. Co jest? Co? <grym> nie wiem, co tu się dzieje. Musiałeś się musiałeś nie niechcący z piechotą zaznaczyć, bo ja ich nie ruszałem. Tu może. Co ich dopuszczaj, żeby na rzekach nie mogli się okopnąć? O, o, matko. O dywizjonen, o jest. To jest burdel. Dobra, jak ty ich na, na północy zajmujesz, teraz próbuję na południu coś dowalić. Co to za ofensywa, Gdańsk? Jak nie chcę, żeby się na rzekach znożyli ustawić. Okej, okay, jak jest dalej? No, tu rzucają dywizję, jakieś włoskie medy. Musisz coś robić na południu. bo mnie zatrzymują właśnie transportuję czołgi. A totalny klik ja! Serio, To to jest za... Jezus, trochę męczący ten multik już jest Ale damy radę, czy damy radę, towarzysze? An ankieta cały czas trwa, 69% ludzi głosuje, że te... <noise> że jednak wygramy Czy wy możecie w końcu przez te bagna przejść? O Jezu, te bagna nerfią prędkość przemieszczania się Patrzcie, ile oni czasu to, to mi idą Masakra Jest jakiś szlak Co? Co?! A, A, Polskę komisaria. wyzwolili, kom teraz komisariaty. Takie co? Ja prze przez chwilę myślałem, że Polska ich zaatakowała. Okej, tak ja, ja, ja już bym w prostu umarł w środku. Ja... Ej, może będzie tu jakieś powstanie warszawskie Wiesz Co, mogę odpuścić tą Wisłę, bo i takiej nie przepuszczuję i zakręcić na południe w stronę Węgier? Może się połączymy tymi kotłami? Dobra. Może kocioł zrobimy na całą Białoruś? Ja lubię duże kotły. Teraz ja, ja wziąłem do serca, to jej tabu. No, dobra, czeka, ale jak uda mi się zrobić przyczółek za wisłą, to będzie dobrze. A też puszuję, no. W całą stronę. Jakoś. O, to są te nasze light tanki, które miały być z ciężkimi czołgami miały w ogóle nie mieć prędkości. Tak. Czasami mam dobre pomysły. No, total jest w przypadku, ale dobrze. Ja nie mogę się przepuszczać, za dużo dywizji to oni mają i moje ja, to jest naciępane. Taki... tu, mi tu mi piechoty brakuje do coverowania tego wyłomu. Nie Jak się tak przebijesz samochód. to z drugiej strony moja piechota wjedzie. Tutaj nie, bo ten Brześ Litewski to jest forteca. Będzie ciężko zdobyć. Czanoko. No. O kurde, odcieni mi część dywizji, które dzisiaj Jak odcięli? Pod Warszawą. Eee, aha, o kurde. Eee. Operacjon idy na chuj. Deszyfracja weszła. Dobra, przebijam się tam, Z zaraz dojdę do ciebie od północy. Próbuję Ale oni też tutaj że tak to ujmę stawiają opór Już mam jedną prowincję do ciebie. Dobra, wyciągnąłem te, co nasze były w kotle I w jadę nimi dalej, halo Nice Mamy kocioł, nice, zajebiście Teraz tylko zrobić tak, żeby go nie, wy, nie, nie wyprowadzili, bo ja tu mam... Cinko Dobra, dam żeby tamta z tyłu dywizję pushowały, żeby nie mogli cofać Odcięli to Kurwa. Dobra, ale puszujmy dalej No jelo znowu Dobra. Ale tym razem będzie, będzie, będzie Dobra, mamy to już, nie, nie. Straty pokazać 269, 269 Obaj mamy po 269 strat <laughs> E, dobrze. Nice. O Boże, ale dobre Dobra, już tego nie wyjmą No Ty, ale jest jeszcze nie. jeden kocioł nie. nie, nie! Dawaj, kurwa dawaj! Ja już lecę. Prędzej czy później to oni umrą. Najwyżej poczekamy na Didej Przy takich stratach jak teraz ponieśli, oni nie odrobią tego tak szybko jak one. Kurde, festą grodną się broni. Dobra, jestem Janusem odrobienia dziwnych rzeczy czługami. Ale przez to, że ten wyłom cały czas był coverowany przez jedną prowincję na kratkę. Prowincję, prowincję Przez jedną dywizję na kratkę i oni tego nie odcięli. To takie wyłomy są najlepsze. No, no. To był taki ostry tryhard. W tym roku była ta wielka kontrofensywa i odcięcie z tego gradu. Początek 43. No to, to właśnie powinniśmy domykać. i Niszczyć. No to historycznie. Tylko, że nie Stalingrad, to taki kijów, powiedzmy. No, po To się kijów tej odcinek w tej 42. To będzie jak ślitewski, po prostu. Dobrze mm. Dobra, tam jebać tą pancerą, jakieś lajty są. Lajty, które nam robią grę. A tak nie dosyńaj BT7.